Konfiguracja ogrzewania. Wirtualny styk. W tym filmie dowiesz się, jak prawidłowo skonfigurować ogrzewanie w systemie Sinum. Jeżeli chcesz, żeby źródło ciepła wyłączyło się po osiągnięciu zadanej temperatury we wszystkich pomieszczeniach lub włączyło się, jeżeli któreś z pomieszczeń będzie niedogrzane, konieczne jest utworzenie wirtualnego styku, który będzie służył do uruchamiania przekaźnika urządzenia grzewczego. Przed rozpoczęciem konfiguracji wirtualnego styku należy podłączyć do urządzenia grzewczego oraz zarejestrować do aplikacji urządzenie wykonawcze ze stykiem beznapięciowym, np. MW3. Krok pierwszy. Dodawanie wirtualnego styku. Aby dodać urządzenie wirtualne, przejdź do menu, kliknij zakładkę Ustawienia, a następnie rozwiń opcję urządzenia i wybierz urządzenia wirtualne. Aby dodać nowe urządzenie, kliknij przycisk z plusem znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. Wybierz wirtualny styk. Wpisz nazwę i przejdź dalej. Warto nazwać wirtualny styk tak, aby zawierał również nazwę przypisanego pomieszczenia. Utrzymuj spójną koncepcję nazw w całym systemie. Popatrz na przykład, który przedstawiamy na ekranie. Krok drugi. Konfiguracja wirtualnego styku. Dodaj urządzenia wymagane, czyli wszystkie termostaty, które mają załączyć przekaźnik ogrzewania. Wybierz urządzenie dodatkowe, czyli przekaźnik ogrzewania. Przypisz styk do pomieszczenia, w którym znajduje się urządzenie grzewcze. Krok trzeci. Zmiana ustawień wirtualnego styku. Gdy klikniesz na trzy kropki w prawym górnym rogu kafelka urządzenia, możesz zmienić jego nazwę, przypisane pomieszczenie i inne ustawienia. Masz również możliwość zmiany czasu opóźnienia załączania styku. Po wykonaniu wszystkich kroków omówionych w instruktażu, Twój system będzie posiadał skonfigurowany styk wirtualny, co umożliwi uruchomienie źródła ciepła na potrzebę dogrzania pomieszczenia lub wyłączy je, kiedy we wszystkich pomieszczeniach zostanie osiągnięta zadana temperatura. Możesz teraz przejść do dalszych etapów konfiguracji. W tym celu zapraszamy do kolejnej części objaśniającej działanie i obsługę systemu Sinum.